Cześć, ja jestem Krzysztof, a konkretnie Wilkolak Krzychu. Możecie mnie kojarzyć w serwisie na Twitch TV, na serwisie live streamingowym, gdzie prowadzę właśnie swój kanał. Gram sobie na nim w różne gierki, prowadzę też rozmowy z czatem, dyskusje, prowadzę też własny podcast razem z Hakserem, moim dobrym znajomym. Prowadzimy ten podcast na różne tematy. Ogólnie jesteśmy otwarci na wszystko. Na razie to jest nowy, świeży format, jeśli chodzi o mój kanał, także nie jest on dopracowany do samego końca, ale wierzę, że właśnie razem z Hakserem, właśnie co-hostem, uda nam się doprowadzić go do perfekcji. I właśnie w sumie to tyle, nie chcę zbytnio się rozwodzić na temat kanału, jak on wygląda i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Ja się może przedstawię. Ja jestem Krzysztof, mam 22 lata, pochodzę z Leszna w Wielkopolsce, tam też się urodziłem i też tu mieszkam. Myślę, że w sumie to tyle, jeśli można coś powiedzieć o mnie. Może on mógłby coś powiedzieć o swoim hobby. Właśnie moim hobby jest streamowanie. I w sumie to tyle. <laughs> Mam jeszcze takie małe hobby pokroju jazdy na motocyklu i tak dalej, ale to w wolnym czasie i jak jest jeszcze pogoda do tego. Także no jest jak jest, <laughs> jeśli o tym można powiedzieć. No. I czym miałyby być te vlogi? Jest to taka forma, żeby otworzyć się na nowe środowisko, też zrobić coś nowego, niżeli grać w gierki i rozmawiać z ludźmi, prowadzić taką formę pamiętnika, żeby mógł sobie wrócić do tych filmów w przyszłości, czy zupełnie też, nie wiem, co po prostu coś zrobić nowego i poznać zupełnie inną platformę, inną też formę robienia kontentu, bo zupełnie inaczej prowadzi się live'a, a zupełnie inaczej mówi się do kamery. <laughs> Robię to już trzeci czy czwarty raz, omawiając formę tego formę tego filmu razem z innymi ludźmi, którym bardzo dziękuję za wszystko. I w sumie to też sprowadza się do tego, że ten vlog będzie głównie objęty jednym tematem, czyli wysyłką piwa. O co chodzi? Na kanale Twitch, jak już prowadzę właśnie około 8, który prowadzę około 8 miesięcy, zrobiłem taką akcję, że zająłem się produkcją piwa własnego domowego i chciałbym tutaj dla właśnie moich widzów, tych stałych lub tych, którzy bardzo im pomogli prowadząc ten kanał swoimi poradami, czy też rzeczami, które dla mnie zrobili zupełnie za darmo, mimo że to były takie rzeczy, za które się płaci dość sporo. To taka moja mała forma podziękowania. Wybrałem około 20 osób z całego grona, którymi chcę przekazać, a konkretnie to jest To jest taka, może nie tyle, może taka maskotka kanału, można powiedzieć. To taka żabka szara, ubrany właśnie w taki kapturek. Mam też etykietę, którą wam potem pokażę w dalszej części. To jest taka moja mała forma podziękowania. Chciałbym podesłać każdemu z tych 20 osób, które są ze mną od samego początku, od maja czy od kwietnia, wysyłając im po jednym piwie z jakimiś drobiazgami, które też będę dorzucał do paczki. I ten vlog będzie się głównie opierał na tej wysyłce. I mam już kilka rzeczy przygotowane. Dzisiaj właśnie zrobiłem sobie rozeznanie na temat adresu do wysyłki, numerów telefonu, żeby mogli odebrać sobie tę paczkę, więc praktycznie zostało mi tylko do kupienia kilka rzeczy, które też będą do pokazania we vlogu. To będzie taki luźniejszy, wprowadzający mnie w świat vlogowania, a was w odbiór tych filmów wszystkich. I właśnie dlatego prowadzę ten kanał, żeby zrobić taką formę pamiętnika z życia, co robiłem z takich ciekawszych momentów w moim życiu. I też myślę dość fajnych rzeczy. Jest też jeden vlog, właściwie skrót na kanale ze schroniska, gdzie przekazywaliśmy we wrześniu za zarobki za miesiąc sierpień, plus dorzuciłem tam kilka złotych od siebie to było chyba 50 kilo karmy, czy 60, już nie pamiętam, dla schroniska w Henrykowie w Lesznie. Plus było gotowanie IRL, za które <laughs> chcę się wziąć w przyszłym roku, a to już niedługo, bo dzisiaj mamy 26 grudzień, godzina 20:35, więc chciałbym po prostu bardziej się rozwijać w content IRL-owy i po prostu, żeby to wszystko było ciekawe do oglądania, a mi się to po prostu fajnie prowadziło. Więc na ten segment myślę, że to już tyle. To jest taki wstęp krótki. A nie lubię zbytnio się przedstawiać, więc jeśli i brzmi to dość chaotycznie, to przepraszam, ale no będę nad tym pracować, także no, widzimy się prawdopodobnie jutro, następnego dnia, czyli w poniedziałek, to będzie 27, ale nie jestem pewien, bo nie powinienem mieć jutro streama, ale muszę poogarnąć różne te rzeczy właśnie pod tą wysyłkę, żeby mieć wszystko dopięte i nikogo nie zawieść więcej, bo to już się strasznie opóźnia. Także no, widzimy się prawdopodobnie jutro, ale dla was to będzie jakiś ułamek sekundy, także trzymajcie się i do zobaczenia zaraz.